Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej wyprawie. Tym razem, jak widzicie, jesteśmy na rybkach, na lodzie. Łapiemy spod lodu z kolegą Andrzejem. Yy, ostatni, pierwszy lód i prawdopodobnie ostatni, więc spróbujemy coś złapać. Jakaś drobnica już powoli skubała, udało mi się złapać jedną całkiem przyjemną już płoteczkę. Za chwilkę wam ją pokażę, bo na razie mam ją w wiaderku. Liczę, że złapię kilka tych płotek, więc może będzie jakaś mała patelenka. A znajdujemy się na naszej żwirowni, na której byliśmy, pobliskiej, na której byliśmy w zeszłym roku, tak samo spod lodu. I mówię, może jakiś szczupaczek, może jakiś okonik, może fajnych płoteczek, mniejszych, większych. Zobaczymy, co się uda. Także zapraszam na nowy film. A oto i ta płoteczka. Nie jest to jakiś wielki okaz, ale taka koło, koło dwudziestki. No już taka przyjemna. Jakby takich nałapał, to myślę, że jakaś kolacyjka będzie. I mówię, póki co trzymam sobie to w wiaderku. Może się coś dołapie, może jakiś fajny okoń. I coś może z tego będzie, jakaś właśnie kolacyjka. A jestem bliżej, Andrzej jest trochę dalej. I spróbujemy. Dziurka zanęcona, troszeczkę ziemi z żokersem. Poszło do wody. I wędeczki. I się, jak to się mówi, bawimy. O. No więc jest mała frytka. Taki mały szprotek, okoniczek. Odhaczamy. I ląduje do wody.
A, jest płoteczka. Malutka płoteczka. No.
O kurde.
Tu jest płytko, widzę, takie mam z metr, trochę dwadzieścia może.
No.
Trzeba spróbować tam na głębszej wodzie iść. Płytko jest. Jeszcze będzie. Ale przy, pod samym, przy samym dnie wziął. No, miałem cyknięcie, ale kurde. Coś tu jeszcze jest w tej dziurze. No. A! Siedzi, okonek!
Pociągnę to
Taki szprotek.
To kurde.
No, sprawdzimy najpierw głębokość tutaj jaka jest. No tu więcej nie ma. Dobra, jesteśmy nad dnem.
Tak, tak.
Ale przecież spławiczek, spławiczek też by było można założyć i na ochotkę łapać mały haczyczek.
Tak? No jak to nie? Tylko, tylko mówię, że chciałem, żeby za skulkę zanęty wrzucić i na spławiczek se pyknąć. Może jakaś płotcyna by większa. Tu jeszcze ładna, gruba płoć. To tylko nie wiadomo, gdzie ona zimuje, ale tu jest najgłębiej, teoretycznie tu powinny być.
No właśnie.
A tę pinkę masz założoną?
Tak.
Nie miałeś branie?
Jedno tylko.
Ale coś jednak cyknęło. A. I płoteczka.
Kurwa, trzeba było wziąć na żywca rzucać.
Ja to kurde. A, kurde, jak śledzika wyjąłem. Bez żadnego szarpnięcia.
Co to, poteczka?
No.
A to byś tu najebał jak złoto. To na spławik prędzej by brały. Bo lepiej byłoby widać. Zresztą chuj. To byś tylko na ochotkę napierdalały.
Mały spławiczek półgramowy. Można się bawić. No i nawet nie zmieniałem ochotki, jo.
No.
I na tą samą pyk.
Ja pierdolę.
Pięć okoników, cztery płotki.
Jak się branie. Dobra, dobra.
Tak w połowie odległości do dna mniej więcej zaczynają już skubać. Od połowy bliżej lodu to nie, nie ma brania, a już tak od połowy widzę jakieś, że dopiero cyka. No najlepiej tam bliżej dna widzę. To są cyknięcia od razu. I jest płoteczka. No. Szproteczek. Jutro panie to bufet, kiełbacha, ogienek. Tak przyjdziemy na parę godzin tu na cały dzień, to łapy będą marzły.
No.
O, o, jest coś większego. O, zobacz, garbuska. No.
No taki przyjemny już.
Taki przyjemny. I trafił się, i trochę większy. A co zrobię zdjęcie od razu.
I żadne tam żadne chlanie. A. Kurde, jak wiatr zawieje, to zimno po tych łapach?
Patrzyłem się na rękawiczki, kurwa.
No mam, ale niewygodnie w rękawiczkach.
Poszła. A teraz tak o, płotki i sceneczki po kolei.
Wejdę do ciebie, to...
A może tak wleję wodę od razu.
No może.
No i gitara.
Ogólnie potrzebny był narybek, czyli płotka, stynka jest idealnym na to sposobem. I tak właśnie jakieś około pięćdziesiąt sztuk zostało puszczonych.
No.
A więc okoniki i szczupaczki, rośnijcie, kurde, a my będziemy was łapać duże. <laughs>
No i dobra.
Frytka, frytka. No, i jest druga frytka.
Kurwa, jak słoneczko zajdzie, to zimno, co?
Ja wiem, to ciepło jest dzisiaj.
Nie wiem, nie, nie, nie widzę, że ciepło, tylko mówię, jak słońce zajdzie, to takie... Tu taki chłodek.
Przywitaj się, bo na wizji jesteśmy.
Na wizji?
Hmm?
Dzień dobry.
Nie wiem, czy się tam będzie widać akurat, tak?
No, no może nie, no. Patrz, ty wczoraj też siedziałeś.
Gdzie
To jest twoje siedzisko widać.
To nie,
Co?
to nie moje.
O, no nie, bo szersze, no.
Tak, za duże. To jest, to jest to miejsce, co one siedziały, co ta płoteczka jest tam zdechnięta.
No, no, no jest cały czas, no.
No za bardzo to tam.
Tak. To musiało się wyczyć chudy. Nie?
Jest ich, o, spadła. Jest ich tutaj od cholery. Wcześniej to sama krasnopiórka brała.
No.
Za kurde, wcześniejsze lata. Ciężko było płoteczkę złapać. Teraz nawet jednej krasnopiórki nie zauważyłem. Same płoteczki.
No.
Dobrze. Będzie ten rok trzeba poświęcić tutaj. Częściej przychodzić.
Jakąś nockę zaliczyć?
Można. No, letnie noce na linkach, kurde.
Pływała ryba z rakiem, ryba z rakiem. Gdzie masz to sito tylko?
Jest tam leży.
Co?
Już leży, nie wiem.
Gdzieś leży.
Tak, tak.
O.
Ładne takie tęczowe, to jak różanki te, te płotki wybarwione, takie ładne.
No.
Tak się pięknie mieni.
No. Ładno, no.
Jak różaneczka.
I dobra. Pójdę do Pawła.
Idę trochę do słońca z tej strony. Plecy se nagrzał.
No, a, a mi nie grzeje tak, tak całe ciało. Tak, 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 tak stoję teraz.
Teraz bym se nagrzał z tej strony.
No bo, no bo ty siedziałeś plecami do słońca.
Plecami, plecy to mi wygrzało, kurde, akurat dobrze, bo na korzonki to akurat mi zagrzało na korzonki dobrze.
A ja, a, a jeszcze właśnie bokiem siedzę. No.
Ja myślałem, że ten Dominik jednak się skusi, przyjdzie.
Nie, zapomniałem.
Nie, ale tak czułem, że niedziela to przecież nigdzie nie wychodzi w niedzielę.
Co ty?
No właśnie teraz mam na wprost, to go obserwuję od razu. Nie muszę się odchylać, a tak to go widzę. Na razie nie dziuba. Już nie wiem, czy tam chyba nie zmieniłem pinki, może trzeba by ją byłoby zmienić. Jest tego towaru, panie kochany.
No jest to co. Jakby nie było, z pustymi rękami nie wracamy.
No, no, no.
Nie. A zawsze coś zapada. Byle co, ale jest coś, kurde.
No, trochę drobnych, ale mówię, wczoraj dwie i dzisiaj dwie, cztery fajne płotki, jak już będą, to już te płotki by mogą przytrzeć, kurde.
No. Do stawu się wpuści i gitara, tak?
Mm.
No tam coś tam cyka, ale ciekawego.
No także dzisiejszy wypad to jest, jest nasz ostatni, nie? Co?
To już koniec lodu.
Nie, bo już od poniedziałku mają być kurwa na, na, ma na, nie być na minusie w nocy, no. Już chyba dzisiaj nawet nie będzie na minusie w nocy.
Nie, dzisiaj jeszcze coś tam minus trzy chyba nadają, tam, tam koło zera coś.
Tak?
No coś jeszcze dzisiaj miało być, ta, ta noc jeszcze będzie minusowa.
Aha. Ale już w poniedziałek to już wiem, że osiem dziewięć stopni na.
Poniedziałek ma się przychmurzyć, już ma być plusowa noc.
No. To nic no.
A, po, a na tygodniu tak różnie. Jeden dzień na plusie, drugi na minusie.
Ale!
No to będą takie na minusie dwa trzy stopnie, to już, to już nie będzie minus dziesięć, to już nie będzie lodu.
No nie no. No. Słuchaj, lód to będzie, tylko że, że będzie kruchy, no.
No ale no niestabilnego, no.
No. Zanim się to wszystko rozpuści, to trochę czasu tak, nie? Zanim się, no.
No.
To, to tak się wydaje, no. Jakby nie było, no. No to jest, jakby nie było, no piąt, piątka jak nic.
Nie jest dycha, bo ja tu łapę wsadzałem kiedyś, no.
Tak? Czekaj, zobaczę. Mogę zobaczyć? Tak, siekiera się wtopiła. No tak, nie no, ja, o kurde, gruby. Nie no, dycha jest jak nic.
Tu tak, a tam jest cienko, tam jest, na tej głębokiej jest połowę mniej.
A tam jak wczoraj powiedziałeś, coś mi kurwa z Dominikiem napierdalali?
No to tam jest taki sam jak i tu.
No.
Bo to w koło bliżej brzegu jest ten grubszy, a na środku jest ten trochę osłabiony już jest.
No.
I siedzi? Nie, no nie siedzi. Ale teraz siedzi. O, jakaś trochę taka pomiędzy nimi wszystkimi, kurde, jeszcze taka średnia. Fajnie, fajnie, bardzo się podoba mnie tak. Kiweczka. Takie tak. Czerwone jabłuszko. Czekuje mnie tu. Aha, tam już się dzieje. U, tam już płynie, tak, tam już prowadzi. I siedzi.
Iż bratek. A mama i tata, to tam cała familia przyjechała na te ryby. A ta jeszcze bardziej łyknęła od tamtej. No. No jak wędki tyle w szafie już leżą, no przy tej zimowej porze to aż się chce na te ryby. Kurde. Aż miło połapać tych główienek nawet. Kurde.
No nie. No dawaj na dół. <laughs>
Pojechał?
Nie. No, to się dostało się w puszki, kurde.
A więc dotarliśmy już do końca naszej dzisiejszej przygody. No głównym celem było cokolwiek, żeby złapać, ale głównie chcieliśmy troszeczkę drobnicy do naszego stawu. No i udało się, jak widzieliście na filmie, były jakieś tam okoniki, płotki, mniejsze, większe, inne tam pierdolety, jakieś syneczki. I już jesteśmy u nas nad stawem. I za chwilę Andrzej wykona tego czynu wpuszczania tych naszych wspaniałych rybek do wody. No tak, tak, tak. Jest płoteczek, jest syneczek, mniejsze, średnie, ale i takie fajniejsze, jak widzicie. Jest co. I niech nam się tutaj rozmnażają.
Niech mi się wiedzie.
I może tutaj niebawem będą filmy z tego naszego małego zbiorniczka, aczkolwiek jakże fajnego także. O, ta krasnopiórka jedna co była i ona taka naj, naj, najsłabsza.
Tak, no. Tak.
Ale zaraz ona sobie da radę, ona szuka. O, po, zaraz, o, już poszła.
No to już poszło, no.
No, także żegnamy się z wami. Zapraszamy na kolejne wędkarskie przygody. Trzymajcie się, cześć.
Siema.